Jak długo trwa przygotowanie kawki w tej kawiarce? Chodźcie, sprawdzimy to. Zanim odpowiem Ci na to pytanie, pokażę Ci w ogóle, jak ona działa. Jak możecie zauważyć, ta kawiarka przychodzi od razu z kubeczkiem na dole, także odkręcamy sobie najpierw ten kubeczek, potem odkręcamy sobie tutaj tę pokrywę na górze. Tutaj mamy miejsce, żeby wlać wodę. Tutaj wchodzi 60 ml. Ja już mam tutaj przygotowane, także wlewamy. Może to być zimna woda, ja mam zimną, to i tak się zrobi, i tak się podgrzeje. Także zakręcamy sobie to teraz i odkręcamy komorę, gdzie wsypuje się kawę. Tutaj na dole trzeba odkręcić i mamy <clears throat> dwie komory. Jedna komora jest na kapsułki, ja dzisiaj mam kapsułki, ale też jest oczywiście komora na kawkę zmieloną, także jeśli macie kawkę zmieloną, to możecie też ją pić tutaj. Ja mam akurat kapsułki, także weźmiemy sobie kapsułkę i wsadzamy ją po prostu tutaj. I teraz trzeba to zakręcić. Zakręcamy. Teraz musimy nałożyć nasz kubeczek, żeby nam kawka nie wyleciała. Klikamy teraz przycisk włączenia dwa razy, żeby zaświecił się na pomarańczowo. To znaczy, że teraz woda w środku zaczyna się dopiero grzać. I teraz poczekamy sobie po prostu parę chwil, parę minutek i nasza kawka będzie gotowa. Także czekamy. Dobra, nasza kawka jest już gotowa, także możemy sobie ją wlać. Wystarczy teraz przytrzymać ten przycisk i nasza kawka zacznie się lać tutaj. I teraz świeci się na czerwono, to znaczy, że będzie się powoli wylewać do tego kubeczka, który jest na dnie tutaj. Zobaczcie, jak pięknie nam się przelewa nasza kawka tutaj do kubeczka. Minęło dosłownie 5 minut, a ja już mam ciepłą i gotową kawkę. Dobra, czas sprawdzić, jak smakuje ta kawka. Także odkręcamy sobie ten kubeczek. O, ładnie wygląda, także sobie sprawdzimy. No, dobra, dobra, naprawdę. Taki czuć orzeszkowy posmak, taki jak lubię. Także jeśli tak jak ja kochacie pić kawkę, no ale często Was po prostu nie ma w domu, to teraz widziałem, że na stronie, gdzie kupiłem tą kawiarkę, jest fajna promocja i można ją dorwać w fajnej cenie. Także możecie znaleźć do niej link na moim profilu.